Jednak muszę jeszcze dopowiedzieć kilka kwestii, także druga część. Myślałam, że tak się śpiesząc, już prawie plącząc momentami, <laughs> uda mi się, ale niestety o kilku ważnych zapachach nie wspomniałam. Tak jak mówię, większość jeszcze będzie i tak do poczytania w takim bardzo szerokim opisie właśnie różnych odsłon kadzidła. Kadzidła właśnie, tak jak mówiłam, iskrzące, kadzidła, nie wiem, musujące, kadzidła płonące, kadzidła drzewne, kadzidła leśne, kadzidła kościelne, katedralne. Generalnie ogrom różnych zapachów, ale tak naprawdę tam wspomniałam o tym Admirabilis, dosyć ostatnio poznanym, zresztą poznanym dzięki koleżance z grupy perfumowej Soni, jeszcze raz bardzo dziękuję. Natomiast ja bym wskazała tutaj jeszcze kilka kadzideł dosyć ostatnio poznanych, których koniecznie muszę wspomnieć. Zapach konkursowy z konkursu perfumiarzy numer 5, któremu nadałam dopisek miasta Carcassonne. Już mogę powiedzieć, kto jest autorem. Na Facebooku jest jako Ka Ba. Nuty są przepiękne tak naprawdę. Może ja je w ogóle dopiszę albo właśnie, nie wiem, podlinkuję. Nut jest bardzo dużo drzewnych, takich szlachetnie drzewnych. Sam zapach na mnie miał wydźwięk niesamowitego, szlachetnego lasu z taką skórzaną sakiewką, niesamowicie średniowieczny klimat, ale zwłaszcza na Darku początek był naprawdę iście wyjątkowo kadzidlany z taką nutą trochę winną. I tutaj bym właśnie wskazała jako przepiękne ujęcie takiego winnego kadzidła. Bardzo unikalny motyw. Powiem szczerze, takiego ujęcia nigdzie indziej nie wyczułam. To, co jeszcze mogę powiedzieć, tam z tego co wiem chyba są naturalne różne olejki, jeżeli chodzi właśnie o nuty drzewne, tam kojarzę, że był cedr, sosna. Naprawdę iście szlachetny, taki właśnie kadzidlano, drzewno, trochę taki ponury klimat. To są dosyć zbliżone klimaty do próby traw, natomiast jednak to jest inne ujęcie i ma ten motyw właśnie tego kadzidła z winem. Bardzo ciekawie to wypada i to jest w ogóle taki zapach, który może być świetny na jesień. Co jeszcze chciałam powiedzieć, to właśnie tak jak mówię, winno-kadzidlany motyw wcześniej nie wyczułam nigdzie. Wyczuwałam nuty drzewne z nutą winną, to faktycznie wyczuwałam w kilku markach. Natomiast kadzidło z winem, szczerze mówiąc, czegoś takiego nie kojarzyłam. W ogóle z ulewką właśnie tą konkursową piątką to było tak, że ja już od razu wiedziałam, jak zdjęłam korek, tam były jeszcze krople perfum na atomizerze, od razu wiedziałam, że to jest zapach, który mi się niesamowicie spodoba. Od razu wyczułam właśnie niesamowicie taki, powiedziałabym, mistyczno-kadzidlany klimat.
Jeżeli chodzi o Durbano, ja miałam kiedyś różne zapachy i faktycznie wydaje mi się, że tutaj warto było wskazać cytryn, citrin, czyli takie połączenie nut cytrusowych z kadzidłem. Aram ostatnio testowałam ponownie, też tam jest tak troszeczkę cytrusowo, troszeczkę zielono, generalnie szlachetnie, balsamicznie, trochę drzewnie i też jest taki trochę wydźwięk inhalacyjny. Kadzidła inhalacyjne, czyli kadzidło plus to jest świetny zresztą motyw. Durbano też ma taki właśnie zapach właśnie z inhalacyjnością, ziołami i kadzidłem. Kiedyś poznałam na samym początku Kilian Intoxicated, to była piękna katedra z kawą, iście włoski klimat, natomiast niestety zapach został bardzo zmieniony, także tutaj już bym nie wskazała jako takiej perełki kadzidlanej. Z kadzideł bardzo sobie cenię też Herve Gump, jak dobrze mawiam, Rouge Cardinal, pewnie o nim powiem. Też bardzo ciekawe, takie dosyć balsamiczne, naprawdę wyjątkowe i takie kadzidło, które od razu, że tak powiem, mną zawładnęło i wstrząsnęło. Kadzidła poznałam generalnie z bardzo różnych marek. Ja generalnie poszukuję takiego kadzidła właśnie iskrzącego, albo właśnie takiego migotliwego, drzewnego, zielonego, albo właśnie niesamowicie unikalnego. I kilka właśnie bym takich wskazała. Właśnie unikalne jest to właśnie połączenie kadzidło plus wino, albo unikalne są kadzidło plus kwiaty w April. Naprawdę nie znam żadnego zapachu, który by mi się z April kojarzył. Kadzidło właśnie z kakao, takie ocieplone, czyli właśnie The Marchand Venice Mystic. Muszę w końcu ustalić, czy jest no dobrze, incense niech będzie. Powiem szczerze, to ciepło w Rouge Cardinal też jest dla mnie bardzo, bardzo wyjątkowe. Jeszcze w ogóle zapachy, które poznałam dosyć ostatnio, to są Humos Sagrados, czyli Święte Dymy Fueguia oraz zapach butikowy Lion z Chanel. To są zapachy, które się sakralizują po czasie i to w bardzo ciekawy sposób. Lion uważam za jeden z najciekawszych zapachów butikowych, właśnie pod kątem tego przejścia od momentu, w którym nie pasowało w stronę takiego naprawdę ciekawego, sakralnego klimatu. Także to chyba tyle. Kadzidło z owocami to byłby ciekawy motyw, poznałam kadzidło z różą oczywiście. Tak się zastanawiam. O, kadzidło z lilią mam, Passage d'Enfer z L'Artisan, dawną wersję. Mam też granat z kadzidłem L'Artisan. Powiem szczerze, pokazałabym L'Artisan gdzieś w szafie tutaj, na którejś z półek jest, ale czy ja namierzę szybko? Namierzyć nie namierzę, ale z przodu szafy mam Hermit Coat. To jest w ogóle marka, która też jest niby poświęcona nucie kadzidła, natomiast ja nie wszystkie zapachy tej marki odbieram kadzidlanie. Ten na przykład jest dla mnie takim przepięknym spacerem po jesiennym lesie. <clears throat> Właśnie park, las, jesienią, liście, bardzo klimatycznie, niesamowicie jesienny klimat, wyjątkowy zapach. Uważam, że perełka tej marki. Natomiast bardzo kadzidlane są Herezji. Zresztą pierwszy zapach, który poznałam tej marki, ja poznałam, jak dobrze pamiętam, dzięki Arkowi.
Polska marka niszowa Bojara, tu akurat mam John, ma też zapachy z kadzidłem. Z tego co pamiętam, Moss 1 i 3 testowałam. I pewnie jeszcze będę o tych zapachach opowiadała. Jeden mi osobiście bardziej pasuje, bo drugi poszedł w stronę kolby kukurydzy. Coś takiego już wyczuwałam w różnych innych zapachach. To chyba jakiś składnik tak wybrzmiewa. Bo to było też w molekułach. To też wyczuwałam w czymś jeszcze ostatnio, ale już w tym momencie nie pamiętam. W ogóle te filmiki są już tak rozwleczone w dwóch częściach. Jeszcze będzie ten opis szeroki, że mam nadzieję, że w tym opisie nie ominę żadnego zapachu wspomnianego w tych dwóch filmach. Zobaczyłam flakoniki Etat Libre d'Orange, także jeszcze bym wskazała generalnie Hermana jako ciekawy kadzidlany klimat. Tak się zastanawiam, co jeszcze bym wskazała. Chyba w tym momencie to wszystko. Zresztą szerzej będzie i tak w opisie, także tam podopisuję zapachy z obu tych dwóch filmików oraz generalnie wszystko, co mi przyjdzie do głowy, wszystko, co jeszcze chciałabym zawrzeć, także zapraszam do dyskusji na temat kadzidła. Teraz tak jeszcze myślę, czy coś jeszcze szczególnie chciałabym wskazać. Nie wiem, w tym momencie tak naprawdę. Marzy mi się zapach ciemnej, ponurej wiśni, takiej jak Veleno Doré LM Parfum plus kadzidło. Kadzidło właśnie plus nuty drzewne. To chyba taki właśnie też mocno mi bliski klimat. Pewnie skończy się flakonikiem Oriza. W tym momencie mam dwa flakoniki tej marki. Było więcej, ale powiem szczerze, zawsze gdzieś z tyłu głowy miałam ten zapach właśnie Riff the Ocean, które to mam w postaci bardzo dużej ilości mililitrów w dekancie, natomiast prędzej czy później pewnie tak się skończy. Z kadzideł kościelnych, z takich na przykład jest dobry stosunek ceny do jakości, to oczywiście bym wskazała Full Incense Montale. Oprócz tego, tak sobie myślę, jeszcze jest kadzidło Liquid Imaginary Sancti. Kadzidła też są, i to w różnym ujęciu w marce Trudon, która jest dostępna w Mussend Bar i chyba też w Galilu. Chyba to tyle. Ostatnio ktoś mi wspominał, a wiem, kolega Wiktor mi wspominał o Hamsie, jeżeli H się w tej nazwie wymawia, Olympic Orchids. Ponoć taki właśnie klimat ciekawego kadzidła. Koleżanka mi wspominała, że właśnie takie mistyczne, także prędzej czy później pewnie skończy się na poznaniu tego zapachu.